Hej.
<laughs> Gucio powie hej.
Hej.
I mamy przygotowany kalendarz z domkami. Na, domek na każdy dzień i tam mamy zadania powkładane, tak? Nie, nie, nie. Dzisiaj jest numer cztery.
To cztery.
To jest pięć. Tutaj jest numerek cztery.
A tu.
Mm. Antoś wyjmie, wyjął zadanie na dzisiaj i my już zrobiliśmy dzisiejsze zadanie. Pamiętasz, Antoś, jakie było nasze dzisiejsze zadanie? Jakie było zadanie?
Tutaj.
Jakie było zadanie na dzisiaj? Przygotować obiad albo przekąskę razem, tak?
Ja. Tak.
I przygotowaliśmy. Byliśmy dzisiaj na zakupach.
Tak.
I wróciliśmy i chłopcy byli bas- bardzo grzeczni, więc zrobiliśmy sobie przekąskę, tak?
Tak. Ma.
Mhm. Więc zadanie na dzisiaj zaliczone. I będziemy musieli jeszcze znaleźć bombkę z takim obrazeczkiem i przykleić ją na choinkę potem, tak?
Tak.
Tak, bardzo ładnie.
A, a
Chcesz wsadzić domek z powrotem? Na miejsce?
gdzie?
Na miejsce.
Ale mama musi, musi to złożyć.
Mam z powrotem tam włożyć? Dobrze, to za chwilę włożymy. Teraz. Masz powiedzieć hej też.
Hej.
<laughs> Otwieramy pudełko, tak? Gucio to dzisiaj otwiera pudełko wielkie. I znajdziemy numerek cztery. Tu jest numerek cztery. Wyjmiesz woreczek?
Tak.
Antoś poda pokrywkę i zamkniemy znowu, tak? Podaj Antosiowi woreczek. Mhm.
Ja.
Ja. Gucio to jest bardzo samodzielny chłopiec. Wszystko by chciał sam robić, tak?
Mama, otworzysz mi?
Brawo. Gucio, powiesz papa? Czy jeszcze nie?
Papa.
<laughs> Okej.
Hej.
Znowu hej. Antoś ściągnął już, yy, co to jest, reniferek? Numerka cztery.
Hej.
Mhm. I dasz radę sobie, Antoś? To teraz zaciągasz, tak? Zaciągasz mocniej, więc teraz będzie ciężej otworzyć. Musisz tutaj pociągnąć. O, tak. Widzisz? Coś szeleści.
Tak. To to.
O. To to. Pokaż tutaj. I tak bardziej połóż. O, tak będzie lepiej. O, tak zaprezentuj. Czy wy wiecie, co to jest? Antoś, czy ty myślisz, wie, myślisz, że wiesz, co to jest?
To chyba, to chyba, to chyba tylko
Co tu jest narysowane na tym kółeczku? Kwiatuszki?
kwiatki.
Tak, taki magnes ozdobny.
Tak.
Tak jak mama ma dużo magnesików ozdobnych, mama uwielbia takie magnesiki. I drewniane, bardzo rzeczy lubię.
Yes.
Proszę bardzo. Magnesik od Wonderland Crafts. Jak tam się złapie? O, fokus. Bardzo fajny. Dwustronny. Piękny. Bardzo mi się podoba.
Yy,
Tyle na dzisiaj. Czy chłopcy chcą się jeszcze raz pożegnać?
papa.
O, nawet Klemensa usłyszeliście, tak? Mam nadzieję, że podoba Wam się to otwieranie kalendarzy, takie chaotyczne. Macie namiastkę, naprawdę namiastkę tego, jak mój każdy dzień wygląda w tym doborowym towarzystwie moich pomocników elfików. Już na Kamila mówię, duży elfie, i on nie wie, o co chodzi. Mówię, wejdź sobie w komentarze pod moimi filmami, to będziesz wiedział, o co chodzi. I my się świetnie bawimy. I powiem Wam, że dawno się tyle nie śmiałam. Dawno nie miałam tyle radości. E, powiem Wam, że głównie przez to, że mój mąż się dołączył. To naprawdę, e, wiecie, jesteśmy zorganizowani. E, tak uważam, że wszystko mamy w miarę zorganizowane, ale taka rutyna codzienna e, trwa i, i u mnie jest coraz mniej tej spontaniczności, bym powiedział, o tak. Um, lubię mieć wszystko dopięte na ostatni guzik, jak najwięcej wcześniej przygotowane, a, a tutaj <laughs> lecimy totalnie na spontanie. Próbuję Kamilowi dalej coś wymyślić, żeby coś robił, ale jak nam się to znudzi i już nie będziemy mieć z tego przyjemności, to z tego też zrezygnujemy. Jak na razie mam jakiś pomysł i, i coś, um, możemy coś stworzyć razem, no to to robimy. Um, Kamil też pewnie coś jeszcze wymyśli dziwnego.
Cześć dziewczyny. Klaudia powiedziała, że mogę coś nagrać na filmik i ona nie będzie słuchać, tylko wrzuci. Więc stwierdziłem, że dostaniecie przepis na gofry. Eee, składników nie będę czytał. Ogarniecie w trakcie. Mąkę wsypać do miski, dodać proszek do pieczenia, sól, cukier, cukier waniliowy. Wszystko wymieszać. Dodać mleko, jajka oraz olej roślinny lub roztopione masło. Zmiksować mikserem lub wymieszać rózgą na gładką masę. Ciasto można odstawić, aby odpoczęło na około piętnaście minut, ale nie jest to konieczne. Rozgrzać gofrownicę. Gofry piec na złoty kolor przez około trzy do trzy i pół minuty lub przez czas podany w instrukcji gofrownicy. Nakładamy ciasto chochlą. Następnie wypukłą jej stroną rozprowadzamy ciasto dokładnie po całej powierzchni. Gofry po upieczeniu odkładać na metalową kratkę. Posypać cukrem pudrem. Podawać z ulubionymi dodatkami, na przykład marmoladą, dżemem, syropem klonowym, owocami i bitą śmietaną.
Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam. Pa, pa.
I teraz właśnie zobaczycie nagranie Kamila, którego ja nie widziałam. Wczoraj wieczorem powiedziałam Kamilowi, że jeszcze nic nie nagraliśmy. I, i rzuciłam mu mikrofon na łóżko i mówię, ja idę się kąpać, a ty nagrywaj. <laughs> I tak trochę pół żartem, pół serio, nie? Że, że coś jeszcze nagramy przed spaniem, ale tak myślałam, że się raczej nie zgodzi, nie? Że po prostu idziemy spać i tyle. I sobie nagram coś dzisiaj i tyle, do, żeby dokończyć ten filmik na czwarty dzień. A, a tu wracam i Kamil mówi, że filmik nagrany. <laughs> I mam go dopiero sobie na YouTubie obejrzeć, więc tą wstawkę z Kamilem nie wiem, co tam jest, nie mam pojęcia, co tam jest, ale ufam mu, że mnie nie skompromituje i nie powie, że mam tam kotki w piwnicy schowane i tego typu rzeczy. Więc ufam mu. Zobaczymy, co to będzie razem. <laughs> Zapomniałam Wam się pochwalić, że wczoraj wygrałam losowanie, rozdanie u Abris Art. Jestem bardzo podekscytowana. Nie wierzę, że <laughs> mi się to trafiło akurat. Było dwa i pół tysiąca komentarzy i akurat mój się trafił, czy tam nawet więcej, dwa tysiące siedemset. I co najlepsze, w prezencie dostanie się już coś jest w tym pudełku, ale oprócz tego za każde pięćdziesiąt komentarzy dokładają ekstra prezent, więc tam powinno dojść jeszcze pięćdziesiąt jakichś małych rzeczy. Jestem ciekawa, co tam wrzucą do tej paczki. Dzisiaj już się ze mną skontaktowali i mm, powiedzieli mi, że ta jedna rzecz, która tam była, e, powiedzieli mi, co to miało być, ale że jeżeli chcę, to ja mogę sobie zamienić, więc właśnie znalazłam sobie zestawik, jaki ja bym chciała od nich dostać, e, bo tą rzeczą, którą oni chcieli dać, miała być mapa Ukrainy. E, no i niepotrzebna mi mapa Ukrainy do haftowania, wiecie, ja bym tego e, nie haftowała raczej, więc dobrze się zapytali i pozwolili mi na coś innego zamienić, ale i tak, i tak jestem mega szczęśliwa, wdzięczna. Mm, nie wiem, nie wiem, co mam powiedzieć. Mega się cieszę. I zastanawiam się, jeżeli naprawdę te pięćdziesiąt rzeczy przydadzą mi, to myślę, że się trochę podzielę nimi. Bo, bo wiecie, ja, kiedy ja to wszystko wyhaftuję? Ja będę ustawiona do końca życia z tym. A dzisiaj jedziemy z chłopcami na mm, zajęcia, kolejny dzień zajęć. Tym razem grupka przy kościele, do którego chodzimy, więc dzieci mają możliwość spotkania się z dziećmi z innych rodzin, które mają takie, wiecie, bardzo podobne do nas wartości.
I na tych zajęciach co tydzień jedna mama mm, czyta jakąś książkę króciutką dla dzieci i y, tworzy jakiś, y, hmm, jak to powiedzieć, no coś do zrobienia kreatywnego dla dzieci. Zazwyczaj można po prostu wydrukować kartkę papieru i są kredki i dzieci mogą pomalować, a można się też wysilić i coś innego wymyślić. I w tym tygodniu jestem ja dzisiaj. I wiecie co? Gdyby nie ten kalendarz adwentowy, to ja już bym tydzień przeżywała, że to moja kolej, że muszę poczytać po angielsku, bo żeby to ładnie wymawiać, wiecie, jeszcze dzieci będą mnie słuchać. <laughs> A dzięki temu kalendarzowi adwentowemu ja w ogóle o tym zapomniałam. I tak wczoraj po południu, o kurczę, muszę wszystko, wszystko zapakować, żeby mieć już gotowe na dzisiaj. Um, więc wydrukowałam wieńce adwentowe e, i dzieci będą przyklejać bibułę na to. E, jeszcze takiego czegoś nie widziałam u nich na zajęciach. Nie wiem, czy to popularne tutaj w U K, żeby używać bibułę do jakichś artystycznych prac, e, ale ja w Polsce bardzo dużo robiłam bibułą rzeczy na jakieś konkursy plastyczne i tak dalej. No i mam nadzieję, że to dla takich małych dzieci będzie ok. Zobaczymy w praktyce, zobaczymy w praniu, jak się okaże. E, troszkę, troszkę mnie ściska e, w brzuchu nerw, bo wiecie, będę na świeczniku. E, ale jakoś sobie poradzę, jakoś sobie poradzę. Jutro Wam najwyżej opowiem, jak było. Tak. I to tyle na dziś. Dzięki za uwagę. Pa!